Cóż takiego?
Książę niezdrów?
Nie, przeciwnie. Coś mnie ponosi. Niczego blondyna.
Przez całe życie aktorskie ja widziałam parę realizacji Iwon i mam takie zdanie, że ilu reżyserów, tyl, tyle Iwon. Natomiast tutaj reżyseria pana Jarosława Tumidajskiego i jego spojrzenie na tę Iwonę, bardzo takie prawdziwe, dogłębne i zabawne, będzie naprawdę taką interpretacją tego spektaklu, jaką jeszcze Państwo nie mieli okazji zobaczyć. No nie mówiąc o innych jakby wspaniałej reżyserii, położenia a, y, wielu fantastycznych akcentów, kostiumy, dekoracja. No wszystko to jest naprawdę wspaniale współgra. No.
Myślę, że Iwona dla każdego z nas symbolizuje trochę co innego. To jest też tak napisany tekst, że dzięki, no dzięki temu, że napisał go geniusz, <laughs> każdy <laughs> może interpretować go trochę na, na inny sposób.
Geniusz, geniusz.
No na pewno jest to, ja oczywiście mówię za siebie w tym momencie, jest to bardzo istotna dla mnie sztuka, bardzo istotna przygoda w tym teatrze. Bardzo się cieszę, że dostałam taką szansę. Jednak zagranie Iwony to jest zawsze jakieś takie marzenie teatralne, bo to jest taka ikoniczna postać, prawda? Bardzo trudna, bo nie mówi, a to wcale nie jest takie łatwe.
Pytanie jest o to, jak Iwona ta osadzona w takich naszych współczesnych realiach jest, czy może być odnośnikiem do neuroróżnorodności, o której coraz więcej się mówi. Bo dla mnie Iwona może być przykładem właśnie no, tego typu osoby.
Właśnie z Iwoną myślę, że jest taka rzecz, że ona, że ta postać, moje myślenie o tej postaci jest takie, że ona nie najlepiej przyjmuje takie jednoznaczne zdefiniowanie. To znaczy moim zdaniem wtedy ten tekst staje się tekstem z pewnego rodzaju tezą e, i w jakiś sposób spłyca odbiór tego tekstu i spłyca odbiór tej postaci, więc myślę, że paradoksalnie dobrze jest, kiedy Iwona jest pewnego rodzaju matrycą, na którą my, widzowie, możemy pewne rzeczy projektować. Myślę, że tak to gdzieś sprytnie Gombrowicz napisał albo w pewien sposób nie dopisał, że, że, że tak jak mówię, no nie warto tej, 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 tej postaci jakby przesadnie dodefiniowywać.